Chodź do mnie.
Nie, Boże, proszę, nie!
Chodź do wuja na kolanka.
Nie!
Zobaczcie, przybiegł, przybiegł, przybiegł. A spociłeś się, czy...
Zamknij mordę. Słucham?
O nie, wuja, co się stało? Wujaszku. Opowiedz, jak to kiedyś było.
Nie interesuj się pan, panie.
Wuja, masz okulary, żeby ci się wygodniej czytało. Się założę.
Wujek Władek?
Opowiedz, jak to było za komuny, jak nic nie było.
Macie, wsadźcie sobie to.
Pan chyba jest komunistą.
Tak jest, tak.
Poproszę o film.
A propos.
A propos?
Jak już wspominałem, w tym tygodniu mieliśmy jeden MUX i same kanały T V P i nie było internetu, więc czytałem książki.
A to co, no czadział?
Książkę, którą zacząłem czytać, nie skończyłem jeszcze, ale jest absolutnie fenomenalna. I to nie jest nowa pozycja, więc być może część z was ją zna. Cholernie polecam. A propos komuny.
Okay.
To jest Błoto słodsze niż e, miód. Głosy komunistycznej Albanii. Jest to reportaż e, pani Małgorzaty Rejmer. Znany w ogóle. To była książka, wiem, że jakby szerokim echem się odbiła. Jest to opowieść o tym, jak komunizm w Albanii był, jakie piętno odcisnął, jak ludzie po upadku tego komunizmu radzą sobie lepiej bądź gorzej, z naciskiem raczej na gorzej. I teraz to a propos Dobrze, a propos bycia wujem, są tam opowieści takich ludzi, którzy komunę pamiętają i którzy...
Tak, ja ci założę.
Fenomenalne są w ogóle te, te, te akapity, gdzie na przykład starszy człowiek mówi, że okej, dobra, teraz przyszedł kapital, kapitalizm w cudzysłowie i niby jest lepiej, ale wtedy było źle, bo wszyscy mieli te same buty, to były ch**owe buty, to prawda, ale wszyscy mieli takie same.
ale wszyscy mieli,
I to są tak prawdziwe opowieści. I po prostu to jest tak świetnie napisane. Jezu, bardzo wam polecam. Błoto słodsze, słodsze niż miód, głosy komunistycznej Albanii. Bardzo wam polecam. Jestem w dwóch, dwóch trzecich. Niesamowita książka. Niesamowita książka.
Oczywiście cały czas nagrywam ekran dla Matiego. Mati już znowu widział więcej niż powinien. Na szczęście nie ma tutaj tych fragmentów naszych rozmów, jak gadamy o tym, co zrobić z Matim.
This is the worst.
Wszyscy razem. Pójdź Matiemu, bo Mati nie słyszał. Nie wiem, Mati, czy znasz to?
Widziałam.
Wszyscy razem. Razem wierzymy w nasze wartości. I to jest nasza siła!
Jeżeli ja pójdę za, na dziesięć lat do więzienia, to też się śmieję.
Believe it or not, jail, right away.
Uśmiecham, ja się uśmiecham.
Bejba albo It's kinda crazy i tym podobnym. Zakazuję ich używania. Dla takich osób będzie gułag w Sosnowcu.
To widziałem też, też mi się wyświetlił.
To jest A I?
Nie, prezydent Duda naprawdę zakazał mówić bejba i it's kinda crazy.
Nie, ale w sensie-
Możliw, możliw.
Nie, w sensie mają całkiem już tak dobrze zmapowanego Dudę?
Tak.
Że tak już, kurde.
No, A kogo, nie?
Ja ci kręcę.
Siemaneczko ziomeczki, w dzisiejszym odcinku zagrajmy w Minecraft sezon drugi.
Kochani, kojarzycie firmę I B M?
I B M!
Jeśli kojarzycie firmę I B M, jeśli moglibyście mi przybliżyć, od czego pochodzi skrót nazwy I B M.
International Business... Business Machines na pewno. Intelligent?
International Business Machines.
Dobrze powiedziałem. No.
Bardzo ładnie, Karol. Siadaj, piątka.
Dobrze.
I B M.
trzynaście minut zostało, to teraz ty mów. A z czego słynie I B M? Z tego, że Steve Jobs pokazał przed wejściem fuckera.
No i dobre.
Gigant wstrzymuje rekrutację. Chce zastąpić tysiące pracowników sztuczną inteligencją. I B M chce zastąpić prawie osiem tysięcy pracowników sztuczną inteligencją i automatyzacją w ciągu pięciu lat. Wynika z wypowiedzi dyrektora generalnego firmy. Arvind Krishna ogłosił, że firma chce wstrzymać rekrutację, bla, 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 które mogłyby być zastąpione przez sztuczną inteligencję.
Hmm.
E, niektóre stanowiska w dziale back office, takie jak zasoby ludzkie, zostaną zawieszone lub spowolnione.
Czyli H R.
Back office to też administracja i tam i księgowość i tak dalej.
Aha!
Dodał, że na stanowiskach, do których nie ma bezpośredniego kontaktu z klientem, pracuje około dwudziestu sześciu tysięcy osób.
Okej.
Mogę z łatwością wyobrazić sobie, jak trzydzieści procent z nich zostanie zastąpiona przez sztuczną inteligencję i automatyzację.
Auć.
Oznaczałoby to utratę około siedem tysięcy ośmiuset miejsc pracy.
Auć.
Krishna powiedział, że bardziej przyziemne zadania będą prawdopodobnie w pełni zautomatyzowane, jednak niektóre funkcje H R, takie jak ocena pracowników, prawdopodobnie nie zostaną zastąpione. I B M zatrudnia obecnie około dwieście sześćdziesiąt tysięcy pracowników. dwieście sześćdziesiąt tysięcy pracowników.
What?
I nadal prowadzi rekrutację na stanowiska związane z rozwojem oprogramowania i kontaktami z klientami.
No to nic dziwnego.
Firma ogłosiła redukcję zatrudnienia na początku tego roku, która po zakończeniu może objąć około pięć tysięcy pracowników.
Ale redukcja wynika z recesji, która jest generalnie na rynku, bo też zwalniają TikTok, Facebook, Google i YouTube.
Też.
Wszyscy zwalniają. To jest akurat stała. Więc te pięć tysięcy, jak przełożysz pięć tysięcy do dwustu sześćdziesięciu tysięcy wszystkich pracowników, to nie jest aż tak dużo. Bądźmy szczerzy. Ale jeżeli oni już otwarcie mówią o tym, że chcą ich zastępować sztuczną inteligencją, to jest ciekawe. Przypomniało mi to wpis na Facebooku Aleksandry Przegalińskiej, która generalnie rzecz biorąc sztuczną inteligencją, takim rozszerzonym życiem, cybernetyką zajmuje się od lat i to tak profesjonalnie. Ulało jej się. Pozdrawiam serdecznie w ogóle, Ola jest bardzo, bardzo ogarniętą w tej kwestii osobą i już ma dość.
Mam tego dość.
Powiem szczerze, jestem bardzo zmęczona. Konstruktywna dyskusja na temat RAM A I i zastosowanie tej technologii jest bardzo potrzebna. Jałowe straszenie? Nie. Dość mam samozwańczych ekspertów, którzy od wczoraj, którzy do wczoraj zajmowali się zupełnie czymś innym, a nagle stają się specjalistami od sztucznej inteligencji i monetyzują strach przed tą technologią. Jestem zmęczona brakiem propozycji. My na przykład jako zespół naukowy mamy jedną, ale solidną Collaborative A I, czyli paradygmat współpracy z A I zamiast delegowania jej zadań. Z pewnością są też inne konstruktywne idee. Straszenie A I jest najgorszym możliwym pomysłem. Strach to emocja paraliżująca, nie pozwalająca działać ani myśleć. Są inne drogi. Jako że Aleksandra zajmuje się A I zanim A I było w ogóle modne i to tak way back, ona się tym zajmuje, nie wiem, od, od więcej chyba niż dziesięciu lat, to jej głos jest cenny.
Mhm. E, no. Tak, tylko wiesz, to nie jest...
No. Wiesz, do czego ona pije?
Zgadzam...
Wiesz, do czego pije?
No...
Pije do Andrzeja Dragana na przykład w Hejt Parku, nie?
Wiem, no to <laughs> pierwsza moja myśl była.
To jest pierwsza myśl, tak.
Tak, tylko że to tak i to nie tylko w tematach A I, jak jest coś popularnego albo ktoś wykracza poza swoje mhm.
Mhm.
eksperckie kompetencje i mówi, że jest, jestem psychologiem, ale nie mam, nie mam problemu, żeby się wypowiadać na temat geopolityczny i tak dalej.
Mhm. Oczywiście.
Nie, mniejsza.
Mgła wojny, Fog of War.
I to nie jest tak, że tylko Andrzej Dragan, czy takie Andrzeje Dragany się wypowiadają na te tematy.
Mhm.
Gdyby tak było, to miałaby sto procent racji i moglibyśmy powiedzieć faktycznie skończmy już ten temat, stra- nie straszmy ludzi.
Nie no, jasne, że tak. Ale jej chodzi tylko o strach.
Tak, tylko że no ten konstruktywna dyskusja e, zastosowań jest bardzo potrzebna. Jak już jest potrzebna ta dyskusja i ona się odbywa i ludzie zapraszają do wywiadów e, osoby, żeby pogadać na ten temat, to na pewno będziesz miał przekrój różny. Będziesz miał takich, którzy są za, będziesz miał takich, którzy są przeciw i tak dalej. Wiesz, są po prostu osoby, które się też tym zajmują od lat, tak jak pani Aleksandra, i one też mówią, że okej, uważajmy.
Mhm.
Na przykład ten...
Oczywiście, ale ja, ale ja, ale ja zaznaczam, że Aleksandra Przegalińska raczej jest zwolenniczką wdrażania sztucznej inteligencji. Ona jest raczej po tej stronie i zawsze była.
Tak. Tak samo jak się pojawia ojciec chrzestny sztucznej inteligencji, odszedł z Google i ostrzega przed A I. Ludzie czytają nagłówki, my czytamy nagłówki, my nawet w lesie czytamy, podajemy ludziom dalej same nagłówki.
Mhm, wiadomo, wiadomo. Tak, tak, tak. Mhm.
Nawet jak przeczytamy cały Tak, nawet jak przeczytamy cały ten artykuł, to i tak trzeba byłoby się zapoznać z jego postacią, poszukać jeszcze głębiej, podrożyć i tak dalej.
Geoffrey Hinton, tak? Dobrze czytam? Mhm. Mhm.
I wiesz, i czytasz to i sobie myślisz, no kurde, no to jak typ, który nad tym pracował, odchodzi, to mi to przypomina te czasy Facebooka, który, który, że tam też odchodzi jakiś główny inżynier do, do spraw algorytmów i mówi, że Facebook został od samego początku konstruowany tak, żeby cię uzależniać od tego i uważajcie w ogóle, usuńcie swoje konto na Facebooku.
Mhm.
Był też taki typek, nie? Który, który mówi, no to jest w ogóle wszystko przeciwko wam i, i tak dalej.
Bardzo możliwe, tak.
I'm not a bad guy.
No to to na ludzi też działa, nie? W sensie trudno, trudno się spodziewać, że widzisz coś takiego i sobie myślisz, nie no to...
To prawda.
Na pewno, znaczy kurczę, no jak już wiemy, że idzie coś tak dużego, jeszcze, jeszcze większego niż rewolucja przemysłowa w skutkach, to trudno, żeby się tam nie pojawiał strach.
A idzie. A idzie.
Faktycznie pewnie lepiej by było ten strach jakoś e, adresować i odpowiadać na te obawy.
Jej też chodzi, jej też chodzi o monetyzację strachu, czyli trochę jej chodzi o to, co robili to, co robili wszyscy komentatorzy wojenni, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie.
Tylko na... A, a okej. To co też Tomek Czukiewski też robił z wojną, nie? Ten naukowiec od Google'a wyjaśnił, że zrezygnował z pracy w Google, gdyż chce bez skrępowania mówić o zagrożeniach związanych z A I.
No ale dobrze.
Ale to teraz tak sobie myślę, czy to nie jest tak, że wchodzisz w jakieś środowisko, na przykład politykę, albo nawet lekarzy, czy jakiekolwiek inne środowisko, prawników, jakiekolwiek, tak, potem obserwujesz i sobie myślisz, kurde, ale to są układy, układziki, to wszystko jest yy, takie zgniłe od środka, jak się dopiero zajrzy pod, pod ten, to tam widać, że glizdy chodzą, czy tam te.
Mhm. Mhm. No ale są, ale oczywiście, że są.
I ja to wszystko teraz nagłośnie. To takie przypadki się zdarzają chyba w każdym temacie, nie?
No taki do, doktor Geoffrey Hinton nie zatrzyma też tego, umówmy się.
Dokładnie.
On, on będzie, on, rozumiem jego zryw, natomiast nie zatrzyma faktu, takie rzeczy jak sztuczna inteligencja.
Wymienia, z zagrożeń wymienia między innymi zalew dezinformacji, co widzieliśmy z Andrzejem Dudą, głębokie zmiany na rynku pracy, czy na koniec zagrożenia egzystencjalne związane z potencjalnym powstaniem prawdziwej cyfrowej inteligencji.
Mhm. Na przykład. Co widzieliśmy z I B M-em.
This conversation can serve no purpose any more.
Ale Unia Europejska, o czym, bo ja z kolei do tej pory na Imponderabiliach miałem jedną rozmowę o, o A I z Filipem Konopczyńskim z ramienia Fundacji Panoptykon, czyli z ramienia fundacji, która z zasady czepia się i szuka luk w bezpieczeństwie w ogóle internetowym.
No. Mhm.
A tu bezprawnik pisze, że już U E wprowadzi regulacje dotyczące A I. Niedawno informowaliśmy o tym, że ChatGPT może mieć poważne kłopoty. Najpierw Włochy zdecydowały się go zablokować przez RODO, ale ma w, zostać wprowadzony akt o sztucznej inteligencji. Ma tworzyć spójne ramy prawne dla tworzenia produktów i usług opartych na sztucznej inteligencji, wprowadzenia ich na rynek i zarządzania ryzykiem związanym z A I. Moim zdaniem to, że akty prawne na terenie U E są tworzone w czasie rzeczywistym, to nie jest straszenie, to jest akurat dobre, w sensie, bo zawsze wiemy, że prawo dogania rzeczywistość, nie?
Mhm. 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 Czego będzie dotyczyła ta regulacja?
Nowy akt ma między innymi zakazywać wprowadzania do obrotu i użytkowania systemów A I wykorzystujących techniki podprogowe, manipulacyjne lub wprowadzające w błąd. Oprócz tego zakazane będą systemy kategoryzacji biometrycznej klasyfikujące osoby fizyczne, fizyczne według chronionych lub wrażliwych cech albo służące do tworzenia tak zwanego social scoring. Generalnie to się opiera o RODO, czyli bazą tego aktu jest RODO, czyli to, że masz prawo do...
Okej, ale to, ale to nie jest ściśle powiązane ze sztuczną inteligencją, bo tego typu rzeczy już istnieją od lat, zanim ta sztuczna inteligencja się zdążyła jeszcze rozwinąć.
No tak, ale to, że były dane, których nie, nie wiadomo było jak użyć, to jest jedno, ale kiedy dostajesz narzędzie do użycia danych, które może już były, to wtedy się wprowadza RODO. Tak samo jak nie było RODO przed, nie było, nie było potrzeby wprowadzania RODO przed y, social mediami.
To nie jest social media rzecz. RODO jest bardziej do, do stron, które trzymają twoje dane, że się tam rejestrujesz, zostawiasz swoje dane. Tyle.
No między innymi Facebook, Instagram, Twitter i tak dalej, no jak? Ile zostawiasz danych na ceneo kropka p l, a ile zostawiasz na Facebooku i Instagramie, no jak? Po to jest RODO, bo tam zostawiasz najwięcej danych.
Tylko, tylko Facebook, Facebook ma więcej informacji o tak, takim właśnie twoim śladzie cyfrowym, co robisz, co ci się podoba, co lajkujesz, a RODO bardziej dotyczy twoich danych osobowych, imię, nazwisko, numer telefonu, mail, adres zamieszkania.
No. Ale to też tam zostawiasz. Nawet nie, jeżeli nie pośrednio, to bez...
Adres zamieszkania nie.
Na Facebooku, czekując się codziennie z Wi-Fi, stary. Facebook doskonale wie, gdzie mieszkasz. Włod.
But it is gonna bother you because you're human, and, and I was human.
Chcesz zrobić pranka na ludziach?
Na kim? Dawaj.
Okej, Google. <laughs> Tylko, trzeba, tylko, tylko trzeba, trzeba im coś powiedzieć.
That's my man! That's my man! A czekaj, czekaj. Hey Siri! Zadzwoń do mamy.
O, za co mamy? Okej. Okej, Google. Zadzwoń do mamy.
Pokaż, Włodeczku, co ludzie piszą do nas w mailach i aby pisali dalej.
No coś tam piszą, no.
Ale żeby pisali dalej, czy nie?
Tak.
No tak.
Karol, jesteś nam winny trzy i pół godziny opieki nad dzieckiem.
O, czemu? Aleksandra pisze.
Piszę do was z pewnego rodzaju reklamacją. Jesteśmy młodymi rodzicami, które, którzy na co dzień nie mają bliskich, warto mieć faktycznie, którzy mogliby nam pomóc w opiece nad dzieckiem.
Bardzo proszę. Proszę bardzo. Mm.
Jak wielka była nasza radość, gdy w weekend majowy odwiedziła nas moja mama.
Mhm. O!
Powiedziała, idźcie do kina, zajmę się małym. Mąż bardzo chciał iść na Johna Wicka, ale udało mi się go przekonać do e, Beau się boi.
Dobry wybór, dobry wybór. Też dobry wybór.
Argumentem koronnym było Karol Pociorek polecał.
Ale ja oba filmy polecam. Hej, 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 stop! Johna Wicka też polecałem.
Wiem, ale już to mówiłem, polecajki filmowe Karola jest naprawdę niebezpieczne. Karolu, co żeś nam zrobił tą rekomendacją? Film zaczął się o dwudziestej trzydzieści pięć, wyszliśmy z kina po północy z jednym wielkim what the fuck wypisanym na twarzy.
O północy. Czyli dobrze.
Wymięci emocjonalnie jak pranie, którego nikt nie... Stary, nie rozumiesz, jak rodzice mają dzieci i chcą odpocząć, to, to, to jest Wick.
Stary, ten... No to, a to kur... nie, sp- to nie sprawdzili, na co idą.
No właśnie.
Jak możesz nas sprawdzić, na co idziesz? Rekla- trailer zawsze wygląda fajnie, którego nikt jedzie.
Nie, stop, nie, poczekaj.
I tak
Chodzisz sobie na przykład na I M D B Beau is Afraid. To będzie po angielsku, ale można to zrobić w wersji filmowej. I tutaj, kochani, zawsze jest taka zakładka, gdzie w jednym zdaniu masz napisane, o czym jest film. W jednym zdaniu!
Nic ci to nie mówi. Nie mówi, ale nie mówi ci, że cię wypierze emocjonalnie.
Tak, ale mówi, ale mówi ci, ale... Mówi ci.
Pokaż trailer. Trailer jest w pastelowych, ładnych kolorkach, jak, trochę jak um, Wes Anderson.
Po nagłej śmierci... To, co I M D B mówi. Po nagłej śmierci matki łagodny, ale pełen niepokoju mężczyzna stawia czoła swoim najmroczniejszym lękom, wzrusza, wyruszając w epicką, kafkowską odyseję powrotną do domu. To ci mówi, że to będzie niepokojący film.
I im nie powiedziało. Wymęczeni gorzej niż po usypianiu dziecka. Stary, wiesz jak to musi, wiesz jak to jest bardzo wymęczony człowiek?
Nie są to moje problemy.
W pierwszym odruchu pojechaliśmy do McDrive'a, ale od razu widać kto jest z kim.
No, widać, że to jest, po prostu są ludzie...
Zajeść nasze traumy lodami i frytkami po północy, zakładam, bo, bo wyszliśmy z kina po północy.
Ale powiem szczerze, czyli siadł film. Czyli siadł film. Musieli go odreagować, bo to jest taki film.
Karol, ale nie po to mama przyjeżdża się zająć dziećmi, żebyś ty szedł jeszcze...
A czemu nie? A kto tak powiedział?
Podsumowując, nie było warto. Natomiast bardzo chciałabym się dowiedzieć, zupełnie bez ironii, co ciebie urzekło w tym filmie.
Spoko. Mhm.
O, załączam zdjęcie zatłoczonej sali.
No to już chyba po filmie. Czy tak było naprawdę tak pusto? O wow.
E, dwudziesta trzydzieści, a nie, dwudziesta trzydzieści.
Nie, o dwudziestej trzydzieści się zaczynał.
No, o. Co cię urzekło w tym filmie?
No, mnie urzekło w tym filmie bardzo umiejętne, obrazowe pokazanie traum. Traum człowieka. Wy, wy w ogóle nie sprawdziliście, k***a, na jaki film idzie. Jak widzę ten popcorn, szczerze, jak widzę ten popcorn i tą kolę. Olu, Olu, pozwolisz, że się zwrócę do ciebie bezpośrednio.
Aleksandra.
Aleksandro, może nie sprawdziłaś po prostu, na jaki film idziesz. Ja go polecam, ale to, to, tak, no to jest film trudny. On pokazuje traumy w bardzo umiejętny i zgrabny sposób w wielu miejscach. Nie jest to film idealny, ale jest to film niezły.
Paweł pisze, waluta Roba Gryna chyba nie robi roboty. Niedawno wróciłem do odcinka jeden pięć sześć pięć o nowej kryptowalucie Roba Gryna MetaHero. Z ciekawości sprawdziłem, jak się zachowała jego wartość w ciągu roku. No i nie robi roboty. <laughs> Spadek o prawie dziewięćdziesiąt procent, czyli chyba tier jeden hypergrowth <laughs> już się skończy.
Tier one hyper growth phase.
O, kurwa, tak! Tier one hyper growth phase. A ty pokaż mi to.
Pokaż mi to.
Oj, oj, oj.
Ale wiesz, jak mówią, jak, jak, jest, jak jest tanio, to kupuj, jak jest drogo, to sprzedawaj, czyli teraz trzeba kupować.
A jak mówią właśnie? To kupuj. Wiadomo. Drodzy Państwo, bardzo dziękujemy Wam za spędzenie wspólnie tego odcinka, a także tego tygodnia. Mamy nadzieję, że podobały Wam się odcinki. Staraliśmy się, by było śmiesznie, by było poważnie. Jeżeli uważacie, że te odcinki nie były śmieszne, to pamiętajcie, że za jakiś czas prawdopodobnie i tak wszystkie będą zastąpione przez sztuczną inteligencję, więc cieszmy się tymi, które są jeszcze ro- robione przez prawdziwych ludzi, bo tak szybko odchodzą. Dziękuję Wam bardzo, ladies
And gentlemen.
A tego nie zrobiliśmy.
and gentlemen.
The fuck you talking about?
Z tymi meblami to naprawdę bezsensowny temat, ale chyba że chcesz opowiedzieć, to proszę bardzo, kamera jest twoja, podłoga również, bardzo proszę. Włodek wysłał link do whitemed kropka p l. Usiądź w N F M, wystawa z projektami mebli od polskich projektantów. Ja pytam Włod, może miałeś jakiś link Monice wysłać, poszukacie mebli do salonu, ale wysłałeś je do L S a.
Chciałem pokazać ludziom fajne meble.
Okej, dobra.
No taki.
Aha.
Taki.
Okej. A w ogóle, bo tu można je zobaczyć, on, można ich usiąść i to jest od do dwudziestego, do dwudziestego czwartego czerwca tego roku w foyer L F M w Wrocławiu.
Tak, dokładnie. Tak. E, foyer.
Na, we Wrocławiu.
Tak. Taki.
Mhm.
Taki. Z tych wszystkich, które pokazuję, ten mi się najbardziej podoba.
Mhm. Ten ci się najbardziej podoba, okej.
Na tym, na tym wydaje mi się byłoby naprawdę fajnie.
Wygodnie, okej.
Mhm. I w sumie i design też jest fajny.
Okej.
Taki.
Okay. Ten ci się trochę pewnie kojarzy z moimi fotelami do studia, nie? Że nie na tym kurwa usiąść, nie obejść.
Ten, e, ten z tych wszystkich, tak jak ten jest najlepszy, tak ten uważam jest najgorszy.
Mhm. Mhm, wiadomo. Pewnie najdroższy.
No bo to nie, bo to nie jest krzesło, tylko to jest do opierania się.
Nie wiadomo w ogóle do czego to jest. Do mieszania zupy na pewno nie.
Nie no, do opierania się to nie, to jest takie klasyczne, ale też ciekawe, że zakręcane takie.
Mm, mm, mm. Mhm.
I taki, taki klasyczny dosyć.
No, to jest taki bardziej Scandinavian design, bym powiedział.
Okej. No i tyle.
Okej.
Mhm. Nierówno zupełnie.
Dziękujemy, Włodeczku, za przegląd krzeseł. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się dobrze w ten weekend. Jak szła ta formułka na koniec? Bo ja nie pamiętam ciągle.
I od teraz i my, i wszyscy już są stronniczy.
I od teraz i my, i wy lekko. <laughs>
Ladies and gentlemen, the weekend.
Ale to była nasza główna formułka. Ja ją co...
Super formuła, ale dlatego właśnie ja ją wyparłem.
Dawid mi ją przypomniał, ja zap... Ja chyba też.
Mhm.